It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be.
Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym daily vlogu. Ja już zaprowadziłam Wiktorię do przedszkola, Filip poszedł na swoją pierwszą drzemkę. Jest po godzinie 8 i ja dzień zaczynam w ten sposób, że zabieram się za porządki Wiktorii pokoju. Raz na jakiś czas wysypuję jej wszystkie zabawki, segreguję je i te, którym już mniej się bawi, po prostu wynosimy do piwnicy. Powiem Wam szczerze, że nie lubię tego robić, ale tak jak mówię, raz na jakiś czas niestety trzeba. Jest sporo zabawek, którym już się po prostu nie bawi, z których wyrosła. No i trzeba to wynieść. Ja się zabieram za robotę, a Wam życzę miłego oglądania. Już ogarniętą Wiktorię w pokoju, jeszcze tak na szybko poodkurzałam mieszkanie i mogę usiąść, za chwilę zrobię sobie herbatkę. <laughs> Zobaczcie, co wczoraj z Wiktorią robiłyśmy na konkurs do przedszkola. Jest konkurs dla rodziców i dla dzieci. Taki, wiecie, wielkanocny. No i stwierdziłam, że zrobię z Wiktorią takiego baranka. Ja go tutaj obkleiłam z bibuły, z drugiej strony Wikusia. Troszeczkę inaczej to wygląda, bo przyklejała jajeczka. I tak się prezentuje nasz baranek. Jeśli chodzi o Wielkanoc, to chciałabym Wam coś pokazać. Jeśli jesteście ze mną już troszeczkę dłużej, to wiecie, że ja produkty Mixit bardzo lubię i często Wam je już pokazywałam. I teraz, słuchajcie, weszła kolekcja wielkanocna, którą chciałabym Wam bardziej przybliżyć i pokazać. I jako pierwszy wielkokonocny miks jest to musli z suszonymi owocami i orzechami z mieszanką orzechów w czekoladzie. Powiem Wam, że mój Daniel jest fanem w ogóle ich musli i płatków, uwielbia. Tak prezentuje się musli, wygląda bosko, a jeszcze lepiej smakuje.
Doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we talk.
To jest akurat gotowa mieszanka wielkanocna, ale możecie stworzyć również swoją własną mieszankę musli. Możecie kupić na stronie Mixit batony, orzechy, owoce liofilizowane, naprawdę bardzo dużo. Ja Wam link zostawię w opisie. Przejdźmy do czegoś, co ja uwielbiam. Nazywa się to Czeko Jajko Dzianka i to jest mieszanka suszonych owoców, orzechów i orzechów w czekoladzie. Ja Wam pokażę, jak to...
No dobra, sporo tego zjadłam, <laughs> więc za dużo nie mam Wam tutaj do pokazania, ale są tutaj przeróżne orzechy. Orzechy w czekoladzie, takie jajeczka, suszone owoce. Przepyszne, szczególnie jeśli lubicie sobie coś pochrupać do filmu. Zdrowa przekąska. To jest faworyt i naprawdę boskie. Każdemu polecam. Naprawdę super.
But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let
Kolejne mam tutaj prażone migdały. To są takie, jak widzicie, jajeczka wielkanocne, które prezentują się tak. Ja już miałam kiedyś takie jajeczka wielkanocne i powiem Wam, że super się sprawdzają do udekorowania jakiegoś ciasta albo po prostu tak, żeby sobie schrupać. Też bardzo dobre.
down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you.
Ogólnie cała szata graficzna prezentuje się naprawdę bardzo wielkanocnie i przepięknie. Tak jak mówię, zostawiam Wam link w opisie i serdecznie Was zapraszam na stronę Mixit. Przywitasz się? Czy nie? Przywitasz się czy nie? Nie. Ciekawy jest, bo tutaj włączyłam laptopa, żeby pozgrywać klipy z aparatu i będę musiała zmontować dla Was vloga, bo mam jednego w zanadrzu nagranego. I pan Filip jest zainteresowany, co tu się dzieje, chociaż wiecie co? Najlepsze zainteresowanie jest aparatem zawsze. Vlog mi się tutaj zapisuje. Filip przed chwileczką wstał ze swojej drzemki. Będziemy się zbierać po Wiktorię i pojedziemy do moich rodziców. Zabieram się za szybkie pakowanie torby i tak myślę, że koło 17 przyjedzie po nas Daniel.
On fire, we could blame it on the wine, but we know that we were both real.
Nie odzywałam się do Was, co prawda, ale wróciliśmy do domu i mam tutaj AliExpress 3 paczuszki. Sprawdzimy, co jest w środku. Powiem Wam szczerze, że nie przypominam sobie, żebym cokolwiek a nie, zamawiałam faktycznie. Zamawiałam Wiktorii opaskę na głowę, ale jaka mięciutka. Jestem w szoku i stosunkowo niedawno je zamawiałam. Tak mi się wydaje. Chociaż ja to mam sklerozę, zawsze coś zamówię, a później nie pamiętam. Świetna jest tak na pierwszy rzut oka i naprawdę bardzo, bardzo przyjemny materiał. Fajna. Dalej sprawdźmy, co tu przyszło. Zaraz zobaczymy.
Otwórzmy to. Aha, tutaj jest balon na jej urodziny. Urodziny ma we wrześniu. A ja już jej zamówiłam balona. Czwórka miała być. Czy to jest czwórka? Tak, zamówiłam jej taką przeogromną czwórkę. Nawet nie mam jak Wam pokazać. I ostatnia paczka. Co my tu mamy? Aha, to jest coś takiego na balony, żeby wiecie, zrobić taką ozdobę z balonów, jak to nazwać? Na pewno wiecie, o co mi chodzi, taki łuk z balonów, taki wielki. Mi to będzie potrzebne na 1 maja. Od razu chowam. I to moje zamówienie z Ali. Naprawdę, ale to jest czadowe, ta opaska. Dobra. Lecę robić kolację, bo już jesteśmy bardzo głodni. A jeśli chodzi o balona, to jest on w kolorze rose gold. Światło tak trochę przekłamuje. Jest naprawdę olbrzymi. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w drugim i ostatnim już dniu tego vloga. Jutro nagrywam takiego oddzielnego, jedziemy do Ikei. Chciałam nagrać vloga z jednego dnia, tak jak za starych dobrych czasów. Za chwilę muszę odprowadzić Wikusię do przedszkola. Wrócimy, żeby Filip miał drzemkę w domu, a ja sobie troszeczkę jeszcze ogarnę, a później pójdziemy po małe zakupy. Chciałabym nagrać film, jak za starych dobrych czasów YouTube'owych, ale nie wiem, czy mi wyjdzie. Zobaczymy, czy znajdę to, co bym chciała. No i może się uda. <laughs> Zobaczymy. Ja czasami coś zaczynam nagrywać, później siadam do montażu i stwierdzam, nie, jednak tego nie dodam. Mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. No dobra, ale kończę paplać tu. Przebieram się z piżamki i zbieramy się do wyjścia. A Was zapraszam do oglądania. Za chwilę będziemy się zbierać i pójdziemy na spacer z Filipem. Dzwoniłam jeszcze do fryzjera, ale pani ma mi oddzwonić po 13. Chciałam w końcu umówić się na malowanie włosów. Czy wy w ogóle widzicie, jakie ja mam włosy? Jakie one są już ciemne? No, przydałoby się coś w końcu z nimi zrobić. Aczkolwiek powiem Wam, że jakoś za bardzo z długości nie chciałabym ich obcinać. Ja dzisiaj mam w ogóle takie włosy napuszone z tego <laughs> względu, że umyłam i od razu poszłam spać. A wiecie, jak śpi się w mokrych włosach, no nie za ciekawie. I one tak dzisiaj wyglądają. Ale trudno, prawda? Dobra, my się ubieramy. Filipa muszę jeszcze przebrać. Jesteśmy już z Filipem na spacerze, jeszcze idziemy po małe zakupy.
Trochę pospacerujemy, bo nie jest aż tak zimno na dworze. Filipek, jak widzicie, okryty dwoma kocykami jest i powiem wam, że ten kocyk jest z Tiny Star. Ja go tyle razy prałam i z nim się absolutnie nic nie dzieje. Bardzo wam polecam, naprawdę świetny.
I wish I didn't want you. I was doing just fine the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them.
Chciałam kilka rzeczy dla Wiktorii, chciałam też kupić Filipowi takie buciki, wiecie, takie ciapki niechodkie, czy jak to się tam nazywa. Ale niestety z takich bucików fajnych nie było rozmiaru. Wzięłam jakieś tam kapcie, no ale nie są najgorsze, zaraz w sumie mogę wam pokazać. I tak one wyglądają, jeszcze pod spodem mam rzeczy dla Wiki, chyba pokażę wam już resztę w domu.
Go away, but I know they won't.
Zobaczcie, kogo odebrałam z przedszkola. Bzium! Idziemy do domu? No to super. Fajnie było? No to ekstra. Chodź, kochanie. Wyglądam jak Rudolf, ale zimno jednak było na dworze. Poza tym żałuję, że wzięłam aparat, bo jednak teraz strasznie paruje. Chcę wam pokazać, co kupiłam Wiktorii, on tutaj przy mnie jest. Oprócz tych bucików dla Filipa wzięłam Wiktorii w Sinsayu skarpetki. One kosztowały 9,99, proszę bardzo. <laughs> Kolejne skarpetki, taki pięciopak, również za 9,99. No widzicie, strasznie parujecie, no nic nie zrobię. Do tego gumki do włosów, nigdy mało. Dajcie znać, czy u was też się gubi, mimo tego, że mają swoje miejsce, to albo pękają, albo gdzieś się nam zagubią. I coś jeszcze chyba ci wzięłam. Wzięłam taką zwykłą żółtą bluzeczkę, ona już jest z Kika, słuchajcie, za 7 zł, ale jest mi nam potrzebna do przedstawienia, bo Wiktoria będzie kurczaczkiem. Przetarłam sobie trochę aparat i ostatnie to są takie spinki, proszę bardzo. A dla Filipka właśnie takie kapciuszki. Nie wiem, wzięłam rozmiar 20. Słuchajcie, mierzyłam fajne buciki, takie wiecie, buciki typu trampki, rozmiar 18 i były jakby takie za małe. Tak mi się wydaje, chociaż nie wiem, czy to możliwe, że on ma taką stópkę. No i wzięłam rozmiar 20, takie mogą być trochę <laughs> większe. On tutaj rozmawia i możecie go słyszeć, tak? Tak one wyglądają. Ja za nie dałam 15 zł. No, póki nic innego nie kupię, będą takie.
O, masz coś naklikałem.
Ale lecą minuty.
Boże, jaka gęba. Ale no, ale...
Przestań, bo ja później dodam.
<laughs> Kto tu siedzi? Aga siedzi i Filipek siedzi.
Ty siebie nagrywaj, a dawno cię nie widzieli.
Siedzi Filipek. No.
Już niebawem nagramy dla was film.
Ej, gdzie się patrzeć, bo tak oczy mi uciekają.
W obiektyw.
A, no tak. I Lilson jest. No już niedługo będzie u Agi na kanale niespodzianka i daj się patrzę w ten ekranik. No nagramy wspólnie filmik.
Ja już mówiłam, że dzisiaj idę po zakupy, nie mogłam powiedzieć jakie, ale ja pójdę jeszcze raz z Wami i wybierzemy kilka rzeczy i będzie bardzo fajny filmik.
No. Tak. Tak. A jutro też was gdzieś zabierzemy.
Już mówiłam, że jedziemy jutro na zakupy.
No.
Będziemy nagrywać.
Boże.
To będzie takie trochę powrót do 2019, do grudnia. Nie?
Mhm. Dokładnie. O Boże. <laughs>
Emil VLOGER.
Vloger.
Dobra, żegnaj się, bo tutaj Karolina się boi wejść.
Dobra. O masz. Nie, dobra. To pa! U Filipka nie. Ale u wujka.
On wygląda jak Obelix, tak mu wysoko teraz podciągnęłam. <laughs> Bo tak siedzi, a to taki kłębek. Jak ja.
Ciasto chcę, więc bardzo proszę, upiecz mi je. Ubij, wymieszaj, do pieca szybko włóż, a potem sprawdzaj, czy się
Zobaczcie, jakie u nas domowe przedszkole Wiktoria zrobiła. Chcę wam pokazać, co Filip dostał od chrzestnych, ale nie bardzo mam jak. Ciocia! Karolcia. Jutro będziemy nagrywać vlogaska. Cieszysz się?
Ja tak daleko te rzeczy trzymam, wiesz?
Tak, z podróży. Zobaczcie, jakie body dostał. Jedno takie w trzypaku. Jedno takie gładkie.
On boi się.
I w jakieś, to, co to jest, tygryski? Nie, tak? Tak, tygryski.
Nie,
Szare. Dziękujemy ciociu. Podziękuj cioci.
Baś.
O, w lusterku mnie widać. Dzień dobry. Hej. Kochani, ja już powoli będę kończyła tego vloga. Karolina z Emilem pojechali do domu. Tak jak Wam mówiliśmy, jutro nagrywamy kolejnego vloga dla Was. Tak w tle jest pranie, ale udajmy, że tego nie ma. O. I co? Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już niebawem. Pa, pa!